Żałoba w świecie sportu i muzyki, pożegnania ikon w cieniu Wielkanocy. Ostatnie dni przyniosły falę smutku po śmierci wybitnych postaci. Clodagh Rodgers, gwiazda Eurowizji tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, odeszła w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat. Zbigniew Teczalski, mąż Anny German, zmarł mając dziewięćdziesiąt cztery lata. Świat piłki opłakuje Leo Beenhakkera, osiemdziesiąt dwa lata, i Wernera Loranta, siedemdziesiąt sześć lat, legendarnych trenerów, którzy zapisali się w historii sportu. Ich odejście poruszyło fanów na całym świecie. Okres wielkanocny, mimo wiosennej aury i radości, naznaczony został smutkiem z powodu śmierci wielu znanych osobistości. W Wielki Piątek, osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, świat muzyki pożegnał Clodagh Rodgers, brytyjską piosenkarkę, która reprezentowała Wielką Brytanię na Eurowizji tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku z utworem Jack in the Box. Artystka zmarła w wieku siedemdziesięciu ośmiu lat po trzyletniej walce z chorobą, o czym poinformował jej syn, Sam Sorby. Moja ukochana mama odeszła spokojnie, otoczona rodziną, napisał na Facebooku. Rodgers, pochodząca z Irlandii Północnej, zdobyła sławę nie tylko na Eurowizji, ale także dzięki występom w teatrach West Endu, między innymi w Blood Brothers. Kolejną stratą była śmierć Zbigniewa Tucholskiego, który odszedł jedenastego kwietnia w wieku dziewięćdziesięciu czterech lat. Były mąż Anny German, ikony polskiej muzyki, został zapamiętany jako człowiek niezwykłej skromności i wrażliwości. Piękny człowiek, spokojny jak mało kto, wspominała go znajoma. Teczalski, choć żył w cieniu słynnej żony, był dla niej opoką, a jego odejście poruszyło serca fanów Anny German. Świat piłki nożnej pogrążył się w żałobie po śmierci Leo Beenhakkera, legendarnego trenera, który zmarł w wieku osiemdziesięciu dwóch lat. Holender, selekcjoner reprezentacji Polski w latach dwa tysiące sześć do dwa tysiące dziewięć, zasłynął historycznym awansem na Euro dwa tysiące ósmy rok, pierwszym w dziejach naszej kadry. Beenhakker, który pracował także z Ajaxem Amsterdam, Realem Madryt i reprezentacją Holandii, odszedł po eliminacjach do Mistrzostw Świata dwa tysiące dziesiątego roku, kończąc karierę na emeryturze. Jego śmierć wstrząsnęła środowiskiem piłkarskim, a fani wspominają go jako wizjonera i charyzmatycznego lidera. Zmarł także Werner Lorant, charyzmatyczny trener i były piłkarz, który odszedł dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w wieku siedemdziesięciu sześciu lat po ciężkiej chorobie.
Lorant, znany z zadziornego stylu i ciętego języka, jako zawodnik zdobył Puchar UEFA dziewiętnaście osiemdziesiąt i Puchar Niemiec dziewiętnaście osiemdziesiąt jeden z Eintrachtem Frankfurt, grając także dla Borussii Dortmund. Bił, kopał, ale złamał łokieć na moich mięśniach, wspominał go z humorem Kurt Müller z Herthy Berlin. Jako trener Lorant największe sukcesy odnosił z T S V tysiąc osiemset sześćdziesiąt Monachium dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dwa przecinek dwadzieścia zero jeden, doprowadzając klub do czwartego miejsca w Bundeslidze i kwalifikacji do Ligi Mistrzów. Później prowadził Fenerbahce, Sivasspor, Apoel Nikozję i F C Hallein. Jego śmierć w bawarskim szpitalu, gdzie przebywał w domu opieki, poruszyła fanów, którzy pamiętają go jako barwną postać niemieckiego futbolu. Te straty przypominają o kruchości życia, nawet wśród tych, którzy osiągnęli wielkie sukcesy. Clodagh Rodgers oczarowywała głosem, Techalski wzruszał skromnością, a Beenhakker i Lorant inspirowali piłkarskie pokolenia. Ich dziedzictwo pozostanie żywe w sercach fanów, a okres wielkanocny dwa tysiące dwudziestego piątego roku, mimo bólu, skłania do refleksji nad tym, co zostawili po sobie.